Chcielibyśmy, żeby i nasze dzieci też tak po prostu byli takimi czynnymi uczestnikami tej wiary i kontynuowali to.
Rok 2018, który obecnie przeżywamy, to rok odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę, ale również dla nas, parafian Masłowa, rok wyjątkowy, bo rok jubileuszu, stulecia istnienia parafii Masłów. Wcześniej ludzie tu mieszkający do kościoła, na nabożeństwa chodzili do Kielc, oddalone o 14 kilometrów, do parafii Świętego Wojciecha. Nie tylko Masłów, ale i jeszcze parafia Brzezinki, która jest jeszcze dalej, która miała ponad 15-16 kilometrów. I w 1914 roku była już myśl utworzenia tu parafii, ale wybuch I wojny światowej przerwał tą myśl, no bo taki czas powstał trudny i nie było takiej możliwości. Po odzyskaniu niepodległości ksiądz biskup Łosiński, Augustyn, utworzył parafię w Masłowie. 18 kwietnia 1918 roku powstała parafia Masłów. Odłączona została od parafii Świętego Wojciecha w Kielcach. Do tej parafii należą Masłów, Dąbrowa, Brzezinki. Dopiero później, po 40 latach, otworzono parafię w Brzezinkach.
Okres międzywojenny, druga wojna światowa czy przemiany w latach 90. To czas, kiedy patriotyzm był bardzo realny, bardzo świeży i bardzo potrzebny mieszkańcom. Bardzo często oni w kościele gromadzili się po to, aby przeżywać te chwile. Kościół się stawał takim miejscem, w którym można było mówić otwarcie o tym, co nas boli, o tym, w jakim kierunku chciałby iść naród, a w tym i mieszkańcy gminy Masłów. Patriotyzm wpisywał się również w życie chociażby ochotniczych straży pożarnych, które bardzo często na mszach świętych, które były organizowane w parafii w Masłowie i w innych parafiach, mogli manifestować swoje oddanie ojczyźnie, swój sposób na życie, jaki realizują.
W ciągu tych 100 lat istnienia parafii było 5 proboszczów. Ja jestem piątym proboszczem. Pierwszym, który był najdłużej proboszczem, równocześnie założycielem parafii i pierwszym budowniczym kościoła parafialnego w Masłowie był ksiądz Józef Marszałek, którego ludzie jeszcze żyjący pamiętają. Ma swoją ulicę, a więc to też świadczy, że był zasłużony dla tu ludzi mieszkających. Był wikariuszem w parafii Świętego Wojciecha, kiedy powstawała parafia Masłów, i został przez księdza biskupa Łosińskiego oddelegowany do tworzenia i równocześnie jako pierwszy proboszcz. Był tutaj proboszczem 38 lat.
To jest nasz ksiądz, kanonik, proboszcz, założyciel naszej parafii, ksiądz Józef Marszałek i założyciel i budowniczy parafii w Masłowie.
No tak, tak. Wyszedł z taką propozycją, no żeby młodzież z każdej wioski przytoczyła jak największy kamień.
No, żeby
Nawet to był taki, powiedzmy taki, no, jakby konkurs, współzawodnictwo.
tak,
No i to się spełniło, młodzież to spełniła i te kamienie są na narożach tego kościoła.
wiele ludzi i wszyscy przychodzili z pomocą, cieszyli się, że właśnie będą mieli kościół swój.
Silni ludzie, naprawdę. Tak, tak. Tak.
W Masłowie nie trzeba będzie pokonywać tyle kilometrów, żeby chodzić do świętego Wojciecha.
No bo jak opowiadała twoja mama, tak? Jeszcze mało tego, to nie każdy miał buty.
Tak.
Tak to było, no, w tych czasach.
Jeszcze buty się oszczędzało, mama moja mówiła, szło się boso, a dopiero buty zakładało się przed samym kościołem, bo te buty miały służyć nie jednemu człowiekowi, tylko i drugiej siostrze, czy następnej jeszcze.
No właśnie. No, szli i szli i szli, no ale przy okazji porozmawiali, spotykali się.
Tak. Tak.
No i powiedzmy sobie, w ten sposób się poznawali ludzie.
Tak, ale jeszcze co opowiadał z kolei mój dziadziuś, to mówi, że jak już poszli na mszę jedną, na sumę, to zostawali od razu i na nieszpory, bo dlatego, że nie opłacało się już przychodzić, tylko dopiero po zakończeniu tej wieczornej mszy dopiero wracali do domu.
Witam bardzo serdecznie księdza biskupa ordynariusza, księdza biskupa Jana Piotrowskiego i proszę, aby przewodził naszej modlitwie dziękczynnej za te lata istnienia naszej parafii. Za jego czasów został rozebrany stary kościół, bo był tutaj na miejscu tego naszego kościoła parafialnego był stary kościółek, w którym ludzie się gromadzili. I w 1926 rozpoczęto budowę nowego kościoła, tego, który jest obecnie. Zakończono ją w 1937 roku. Z zapisów księdza marszałka wiemy, że bardzo ludzie starali się przy budowie tego kościoła. Wszystkie wioski, grupy mężczyzn, młodzieży męskiej, różnymi sposobami, jak na ówczesne czasy, przywożono tu kamień z kamieniołomu w Wiśniówce, z Tumlina.
Uczniowie szkoły podstawowej, uczniowie szkół to też ci mieszkańcy, którzy poprzez naukę religii, poprzez kontakty ze swoimi rodzicami, z parafią, wyrastali na gruncie dekalogu, na gruncie przykazań, które tak naprawdę dotyczą każdego z nas, które tworzą z człowieka kogoś dobrego, kogoś, kto potrafi żyć z innymi ludźmi w taki sposób, aby ich nie obrażać, aby ich nie uranić, aby być im pomocnym w trudnych chwilach. I tu na pewno trzeba docenić to, że parafia jest takim miejscem, w którym tej dobroci uczymy, w której wrażliwy człowiek może spojrzeć na siebie przez pryzmat słów Pana Boga, słów, które przekazujemy z głęboką wiarą dobroci dla drugiego człowieka.
Masłów to był taki region rozśpiewany, także potem już i organista był.
Ksiądz Marszałek to pierwszy ksiądz proboszcz parafii Masłów. Z nim zawsze jest związana druga postać, pan Jan Pieniążek.
Organista, który zapisał bardzo wiele słów w muzyce i w słowach piosenek, które śpiewał razem z chórem. Te osoby są jakby cały czas żywe wśród mieszkańców gminy Masłów i cały czas o nich pamiętamy, rozmawiamy i staramy się upamiętniać to, wydając kolejne książki czy nagrywając płyty chóru Masłowianie.
I to był taki, można powiedzieć, duet masłowski. Ksiądz Józef Marszałek i pan Jan Pieniążek, którzy tworzyli od samego początku. Wiemy, że Masłów słynie ze śpiewów regionalnych, ludowych, ale również słynie z chóru Masłowianie.
Jan Pieniążek tu w Masłowie ożenił się w 1920 roku, a w 1921 założył chór czterogłosowy, 60-osobowy.
Tak.
I ja pamiętam swego czasu, gdy jeszcze byłam dzieckiem, jak była msza, już kończyła się, więc po każdej mszy zawsze uczył pan Pieniążek nowej pieśni jakiejś. No więc, żeby ludzie nie wychodzili za wcześnie, więc jeden ksiądz sobie stanął troszkę w drzwiach dużych, drugi w małych i co ktoś by już pospiesznie, komuś by się spieszyło i pospiesznie by uderzył do drzwi, no patrzy, ksiądz stoi. Więc zawrócił i z kolei stoi i śpiewa. I wszystkie te pieśni to tak w ogóle ładnie, donośnie ci ludzie śpiewali. No naprawdę. I żonę tu właśnie ma z Masłowa.
Jubileusz stulecia parafii Masłów to piękna i niezwykle bogata historia. Jej dzieje.
Mieszkańcy gminy Masłów to szczególni ludzie. To ludzie, których przede wszystkim, jakbym miał określić, cechuje dobroć i cechuje również umiłowanie folkloru. Wśród nich to wiele osób, które wyrażają artystycznie swoją duszę, którzy piszą wiersze, którzy śpiewają, tańczą, którzy ubierają się w stroje ludowe, nosząc je jak relikwie po swoich przodkach.
Jej pierwszym proboszczem został ksiądz Józef Marszałek.
Historia niezwykle piękna.
Kolejnym proboszczem był ksiądz Jan Kudelski, który tu w tym czasie organizował wystrój kościoła. Za jego czasu pobytu są malowidła na kościele.
Po śmierci księdza marszałka na parafię przyszedł ksiądz Jan Kudelski. I on przyszedł w 1957 roku i był przez 10 lat u nas proboszczem. Odszedł do świętego Józefa potem.
Sakramentalne małżeństwa, udział w grupach i ruchach apostolskich.
Kolejnym proboszczem był ksiądz Julian Kowalik.
On był od 1967 roku w naszej parafii do 77 roku. Też bardzo taki miły, zacny kapłan. A pamiętasz, że my za czasów jego pobytu w Masłowie braliśmy ślub?
No ja już normalnie pamiętam.
<laughs>
Wzbogaciły ją powołania kapłańskie i zakonne, dobre i święte matki rodzące dzieci, odpowiedzialni ojcowie, pełne wyrozumiałości dobrych rad starsze pokolenia i pełne nadziei pokolenia dzieci i młodzieży.
Następnym proboszczem czwartym w kolejności był ksiądz Ryszard Rylski.
Był takim dobrym gospodarzem, organizatorem, sprytnym, a szybki to był taki, że nie wiem. Po prostu nawet nie jeden młody człowiek by go nie dogonił, nie?
Aby przez szacunek, poszanowanie Bożych praw i wzajemną miłość.
No był po prostu takim no fajnym księdzem, rezolutnym, takim, no lubiliśmy tego księdza, proboszcza. No bardzo jak odszedł tak nagle, przeżyliśmy to wszyscy bardzo, bo wiadomo, że kolendę skończył, no ile był tydzień temu u nas przed tym i później dowiadujemy się, że ksiądz już nie żyje.
Za księdza Ryszarda najważniejsze, można powiedzieć, wydarzenie za jego pobytu jako proboszcza, ale i myślę dla całej parafii stulecia, to to najważniejsze wydarzenie to pobyt Ojca Świętego.
No i takie po prostu mocne przeżycie, nie? Że ze stolicy apostolskiej przyjeżdża nasz rodak i my go tak widzimy blisko i że to jest u nas, to jak się tak przeanalizowało to taka po prostu aż ciarki człowieka przechodziły, nie? No i homilia piękna była, no taka po prostu może dosadna, ale papież powiedział, że w tym miejscu musiał to powiedzieć, nie?
Tak, tak, troszkę tak.
Przykazanie, tak, czwarte, czci ojca swego i matkę swoją.
Zawsze to wszyscy podkreślamy, podkreślają goście, którzy przyjeżdżają do nas, że parafia Masłów zawsze będzie związana z Janem Pawłem II. I to też się przekłada na życie w tej parafii, religijne oczywiście. Na pamiątkę pobytu świętego Jana Pawła mamy ulicę Jana Pawła, mamy plac Jana Pawła, mamy pomnik postawiony w 25. rocznicę pobytu Jana Pawła tu u nas w Masłowie. Na tą pamiątkę pobytu Jana Pawła na Masłowie, na lotnisku, co roku organizowane jest spotkanie integracyjne osób niepełnosprawnych.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Sam pobyt tego Ojca Świętego na tej naszej ziemi, to tak jakby ta nasza okolica była bardziej wartościowa niż do tej pory. No bo mówię, tak mi się wydaje, że ta stopa naszego Ojca Świętego stanęła na tej ziemi. I tak mi się wydaje, że tak od nas się powinno więcej wymagać, bo my coś więcej po prostu doznaliśmy.
Jednak to odnowienie nastąpi.
Tak, nastąpiło.
Parafia Masłów jest, można powiedzieć, parafią podmiejską. Parafia nasza liczy ponad 4000, 4200 osób, z czego taka jest statystyka z Urzędu Skarbowego. Myślę, że takich prawdziwych parafian, którzy przypisują się do kościoła, którzy są obecni, to około 3000 takich pewnych, bo 4200 to jest wynik Urzędu Skarbowego. Tyle mamy. Nie wszyscy należą do kościoła, są osoby niewierzące, mieszkają tutaj. Parafia jest parafią żywą, to znaczy nie wymierającą, tylko żyjącą. To przyjmuje się, że jest więcej chrztów niż zgonów. Rok na przykład 2017 mieliśmy 53 zgony, natomiast chrztów było 64. I tak jest co roku. Zawsze jest więcej Urodzonych i ochrzczonych niż zgonów. Może to niewiele, to tam jest kwestia 2, 3, 10, ale zawsze jest to na plus. Jest to parafia też, można powiedzieć, umierająca, no bo jest przekrój ludzi starszych, młodzieży, młodych ludzi może nie ma, bo część wyjeżdża, ucieka do dużego miasta czy za granicę, zostają starsi, zostają dzieci, nieraz i bez rodziców, no bo taki dzisiaj czas. Jeśli chodzi o życie parafian, na pewno odciska się tutaj dzisiejszy czas wyjazdów za chlebem, za pracą. Odbija się to też na pewno na rodzinach. No, rodziny się rozpadają. Nie jest to wielki procent, ale bywa, że rodzice się rozchodzą.
W tym roku po prostu mieliśmy jubileusz 45-lecie. No, recepta jaka na to? No nie, może mąż coś powie, ja nie wiem, <laughs> jak to można nazwać. No przede wszystkim trzeba po prostu sobie umieć wybaczać.
No trzeba jakoś być tolerancyjnym jedno wobec drugiego.
Trzeba tolerancyjnym.
Życie nie jest łatwe, co prawda, no ale niestety no, trzeba umieć to jakoś znosić.
Tak, tak, wspomagać się.
No, trzeba umieć tak jak lekarz leczyć czasami.
Przede wszystkim zrozumienie, no i po prostu wspieranie się w trudnych chwilach, a radość i cieszyć się w radosnych chwilach, nie?
No, wspieranie, tak. Praca.
Wspólnie.
Zgadza się.
Także pracy, tak, <laughs> właśnie.
Kiedy praca, to praca, kiedy uciecha, to uciecha.
Mówiąc o rozwodach, o rozpadzie małżeństwa, wiadomo, że cierpi wtedy cała rodzina. Nie tylko mąż i żona, że się rozchodzą, że nie ma już tej drugiej osoby, ale też cierpią dzieci, cierpią całe rodziny, bo rodzice na przykład tych małżonków i teściowie patrzą, mieli jakieś nadzieje, mieli jakieś oparcie i nagle rozpada się to małżeństwo, no i wtedy wszyscy cierpią. Przeżywając ten jubileusz naszej parafii, mamy świadomość tego dziedzictwa, które odziedziczyliśmy po 100 latach istnienia naszych poprzedników i to nas zobowiązuje.
A tu teraz mamy już ostatniego proboszcza, będącego w tej chwili.
Obecnie.
Tak, obecnie. On objął już po prostu probostwo w parafii po śmierci księdza Rylskiego. Też jest naprawdę dobry ksiądz, organizator, piękne homilie zawsze mówi, naprawdę takie zrozumiałe dla ludzi. Także i parking tam taki usypany troszkę za cmentarzem, żeby dobrze było sobie podjechać.
No jest dobrze, jest dobrze.
Także ksiądz też dobrze gospodaruje, zadowoleni jesteśmy naprawdę z tego księdza tak samo.
No jest.
Także wspaniale było.
No jeszcze na cmentarzu zrobił ten ołtarz.
Taką małą kapliczkę po prostu, że w czasie po prostu Wszystkich Świętych, no to tam już ksiądz ma miejsce na odprawienie mszy.
No kapliczka, no.
Także jest naprawdę też gospodarzem dobrym i bardzo nam się podoba.
Mamy pewne zobowiązania dla przyszłych pokoleń. Ten jubileusz to jest wyzwanie, owszem, podziękować za to, co było, bo czym jest jubileusz? Jubileusz to jest podziękowanie Panu Bogu, ludziom, którzy przez te 100 lat tutaj pracowali, działali. Ale jubileusz to też jest wyzwanie, co my damy następnemu pokoleniu. Następny jubileusz będzie za 50 lat, następny za 100 i ktoś będzie nas wspominał, co my zostawimy. Nasi poprzednicy coś zostawili. To, co mamy na zdjęciach, to, co mamy w kościele i od nas też zależy, co my przekażemy. Mam nadzieję, że my jako parafia, parafianie, wszyscy tu należący do tej parafii, też mamy wiele dobrych cech, które możemy przekazać. Przykład modlitwy, przykład wiary, przykład dbania o te tradycje, na przykład Ojca Świętego, żeby to przekazać następnym, że tutaj był.
Mając 9 lat, przystąpiłem do pierwszej Komunii Świętej i tu jest na tym zdjęciu. Proszę uprzejmie zobaczyć. <laughs> Ile was jest?
Wychowawca. Tak, uczył mnie nauki w kościele przez wszystkie lata. Do starości prawie. Tak. I to jest założyciel tego kościoła w Masłowie.
Przy księdzu Kowaliku to jest był ksiądz Heniusz. Nad wioską Świerszczyny, góra Domaniówka, a tam od Mochocic to góra Klonówka. Góra Radostowa, dobre plony daje, jagody i grzyby, żadne inne gaje.